Rafał Król, dzień dobry. Dzisiaj o skarpetach na lato. W Polsce, w ogóle w Europie, no, na świecie bardzo popularne są skarpety syntetyczne na lato, które mają włókna typu Coolmax oraz jakieś inne nazwy z Cool. Skarpety te głównie składają się z poliestru, czasami z polipropylenu i faktycznie bardzo szybko odprowadzają wilgoć od stopy, więc jak sobie bardzo, jak idziemy w upale, bardzo sobie spocimy nogi, to te skarpety bardzo szybko odrzucają tą wilgoć od stopy. I to jest prawda. Tylko że do końca nie jest tak, że te skarpety działają. Skarpety takie syntetyczne, one mają jakąś tam frotkę, mniej lub bardziej gęstą, tylko że jeżeli ważymy 70 czy 80 kg i dociśniemy tą frotę swoim ciężarem do wkładki do butów, a jeszcze mamy plecak na plecach, który waży ze 20 kg, to bardzo się okazuje szybko, że ta frotka ulega zgnieceniu, a nasza stopa dociska do wkładki wilgoć zgromadzoną we włóknie. I bardzo szybko się okazuje, że skarpety co prawda oddychają, znaczy odprowadzają wilgoć, tylko że mechanicznie nie działają i my właściwie dopychamy tą wilgoć stopą do wkładki i bardzo szybko nabawiamy się bąbli i odparzeń. Dlaczego tak jest? Dlatego, że te włókna, które co prawda świetnie odprowadzają wilgoć, ale mechanicznie one są miękkie, daje się je zgnieść. Jedynym włóknem, które fantastycznie pracuje i mechanicznie jest wytrzymałe, kiedy są upały, jest wełna z merynosów. I chciałbym Wam polecić na lato skarpety niesyntetyczne, choćby nie wiadomo jakie były fajne, tylko skarpety, które są zrobione z wełny merynosów. Nie musi być to wełna 100%, może być tam 70% wełny z merynosów, może być 30% nylonu jako ta cała konstrukcja, ale co jest bardzo ważne, zanim kupicie takie skarpetki, wywróćcie je na lewą stronę i zobaczcie, czy one tworzą takie pętelki z froty, między którymi jest powietrze.
To jest klucz do sukcesu. To jest klucz do tego, że w upałach 40 stopni i więcej możecie chodzić i nie odparzycie sobie stóp. Nie będziecie mieli żadnych bąbli ani ran. Dlaczego? Dlatego, że wełna w przeciwieństwie do wszystkich włókien syntetycznych jest niezwykle trwała mechanicznie. Jak sobie weźmiemy jakieś włókno, powiedzmy sobie z poliestru czy z bawełny, to takie włókno po 2-3 tysiącach zgięć ono pęka i się łamie. Wełna nawet po 20 tysiącach zgięć się nie łamie. I jeżeli kupicie sobie jedną parę droższych skarpet na lato, ale z wełny merynosów, to będziecie tymi skarpetami zachwyceni. Dlaczego? Dlatego, że ta frota tworzy poduszkę powietrzną, której nie zgnieciecie ani swoim ciężarem, ani swoim ciężarem z plecakiem na plecach. Tu cały czas będzie powietrze. A mało tego, wełna merynosów posiada fantastyczne własności, bo po pierwsze może wchłonąć 1/3 wagi własnej wilgoci, tak że tego nie czujecie. Czyli w skarpetce takiej syntetycznej 5 gram wody będziecie czuli, a w skarpetce wełnianej, która ma tej wełny załóżmy sobie 60 gram, to 20 gram wody nie poczujecie, ponieważ to wszystko wniknie w tą mikrostrukturę włókien wełnianych. Co jest jeszcze fantastyczne w skarpetach wełnianych na lato? One nie śmierdzą. Wyciągacie taką skarpetę z buta po całym dniu wędrówki, po 2, po 3, po 5 dniach. One może już będą same stały na baczność, ale dalej nie będą śmierdzieć. Wełna trzyma też wilgoć z daleka od stopy, to znaczy wilgoć ucieka do wnętrza włókien, a samo zewnętrze włókien jest cały czas suche, przyjazne w dotyku i nie nabawiamy się odparzeń. Polecam Wam skarpety z wełny merynosów na lato, takie zakostki, które mają strukturę frotę. Czy to będą skarpety, tak jak ja mam skarpety marki Teco, bardzo fajne. Natomiast czy zdecydujecie się na Teco, czy zdecydujecie się na skarpety Icebreaker, czy zdecydujecie się na Smartwoola, Wasza sprawa. Natomiast warto jest wydać więcej pieniędzy, kupić jedną parę porządnych skarpet wełnianych z wełny merino na lato i mieć fantastyczne wakacje bez żadnych odparzeń. Serdecznie polecam. Rafał Król.